Koleżanka Elliota Rodgersa przyczyną masakry. Obok całkiem normalnych doświadczeń z dzieciństwa, zabójca Elliot Rodger w swoim stuczterdziestojjednostronicowym manifeście wspomina o byciu odrzuconym przez dziesięcioletnią wtedy Monette Moio.
And sex. And love to other men. twenty-two years old.
Normalnie TomoNews nie pomyślałoby nawet o tym, że to zdarzenie miało jakiekolwiek znaczenie, gdyby nie jej ojciec trąbiący wszędzie o tym, że córka nie popchnęła Rodgera do takich działań. W swoim manifeście Rodgers twierdzi, że był przez dziewczynkę gnębiony.
Hi, Elliot Rodger here.
Jej ojciec odpowiada: Ona miała dziesięć lat na miłość boską, nie pamięta nawet tego gościa. On jest socjopatą, nie widziała go od tamtego czasu. Jak dziesięciolatka może dręczyć dwunastolatka? Był i jest dziwny, zakochał się w niej, ale ona nawet nie miała o tym pojęcia. Jeśli by o tym pomyśleć, mógł zabić ją, skoro obwiniał ją za wszystko. Elliot Rodgers odebrał sobie życie po tym, jak w sobotę zabił sześć innych osób i został raniony przez policję.
All you popular kids you've never accepted me. Now you